Z Ewangelii według świętego Jana. Ty przechowałeś dobre wino aż dotąd. Taki to początek znaków uczynił Jezus w Kanie Galilejskiej. Czy sensem tego znaku było przemienienie wody w wino? Nie, tam się przemieniło coś dużo ważniejszego. Tam Jezus z gościa przemienił się w gospodarza, a ci, którzy czuli się gospodarzami, przemienili się w gości Pana Jezusa. Pierwszą przemienioną, najlepszym winem była Matka Najświętsza. Ona, która rodziła, przemieniła się w córkę. Ona, która uczyła, przemieniła się w uczennicę. Ona, która była matką, przemieniła się w służebnicę. Wielkie przemiany dokonane w Kanie Galilejskiej, które sprawiły, że na koniec ta przemieniona w służebnicę, w uczennicę, w jedną z wiernych, stała się przemienioną rękami Boga w królową nieba i ziemi, w królową aniołów. Tego uczymy się na Jasnej Górze. Tego, że w bardzo cichy sposób, gdzieś w międzyczasie, nie wiadomo dokładnie kiedy, coś się w nas przemienia i ta przemiana jest piękna. Do zobaczenia jutro.